U nas dzisiaj na śniadanko jajecznica z wędliną, do tego szczypior prosto z działki i trochę papryki, co by chrupało. Oczywiście dzisiaj kawka w nowiutkim kubasku, tylko ma on pewien minus, a mianowicie muszę sama włączyć ekspres, a może w ten sposób powiem. Przy tych większych kubeczkach ekspres sam się wyłącza, bo już jakby wiecie, porcja kawki zostaje zrobiona, a one są minimalnie za małe. Zatem tak, dzień dobry, dzień dobry. Ja zaraz podkręcam tempo, bo mamy już godzinę prawie 9, ja ciągle w piżamie. Ale jedzenie w sumie uszykowane, dziewczyny nakarmione, Kuba nakarmione, też jakieś tam przysłowiowe resztki zjadłam. Dopijam kawcie z nowego kubka, zawsze z nowego kubka kawka smakuje najwspanialej. I w ogóle smutna sprawa, kawa się kończy, trzeba będzie kupić. Mam w sumie w koszyku. Nie wiem, czy o tych kawach nie mówiła Paulina w którymś swoim vlogu, bo tak mi się skojarzyły nazwy, że jest Indie, Kenia, Tanzania, Etiopia, tego typu rzeczy, więc kliknęłam sobie dwie. Też koleżanka mi poleciła jakąś fajną taką wypalarnię, palarnię kawy. I co? Ja teraz wypakowuję walizkę mojego męża, żeby zapakować tam nasze szmatki. Weźmiemy chyba jakąś grę ze sobą, bo dziewczyny mówiły, że chcą grę. Weźmiemy oczywiście książeczki. Co by wiecie, no też na tych wczasach było tak po naszemu, czyli właśnie jakiś ten czas wspólny, może zadanka sobie weźmiemy, żeby no nawet ten wieczór jakoś tak spokojnie sobie spędzić, żeby był ten moment takiego wyciszenia, wiadomo, tam po śniadaniu coś jeszcze zawsze można porobić. Generalnie oczywiście będziemy wychodzić. Wczoraj jeszcze od Madzi dostałam polecajki, za które bardzo serdecznie dziękuję, co warto zrobić, zobaczyć. No będziemy mieć 3 dni, ale myślę, że można je wycisnąć jak cytrynkę. Bez czego nie ma wakacji? Oczywiście bez przystanku w Maczku. Podjechaliśmy sobie pod McDrive'a, zaraz coś weźmiemy dobrego do jedzenia. Lila krzyczy, że chce hamburgerka. Dalia krzyczy, że chce lody, więc każdy ma już swoje gusta kulinarne. A tata co chce?
Tata chce burgera.
Tata też chce burgerka, więc tak, jesteśmy w sumie już w Nowym Dworze Gdańskim, więc został przysłowiowy rzut beretem, także mam nadzieję, że dosyć szybko przyjedziemy. Po drodze trochę kropnęło, ale dosłownie tycio, więc mam nadzieję, że jak dojedziemy na miejsce, to pogoda pozwoli na to, żeby się troszeczkę przejść. Może jakimś stateczkiem się przepłyniemy.
Liluś, nie wychylaj się tak, kochanie.
Zobaczymy. W każdym razie myślę, że będzie miło.
Panie, ten tunel. Już widać światełko.
Zaraz wyjedziemy z tunelu.
My już jesteśmy w Gdyni. Znalezienie miejsca parkingowego zajęło nam, ja wiem, z 25 minut, 3 kółeczka tutaj dookoła. Ale się udało i to takie w pełni legalne. No i co, idziemy najpierw Rybki. Jesteśmy już w naszym penthouse'ie, więc zróbmy room tour. Tu jak widać mamy sypialnię.
Ja na tym się bawiła.
Tak. Ogólnie jest dosyć prosto, raczej na biało, minimalistycznie.
A ja będę tu spała.
Mały minus, łazienka jest o tam i dużo, dużo schodów. Tutaj mamy kuchnię. Bardzo spoko, jak widać jest kuchnia, jest okap, nie telewizor. Jest kawka, herbatka, cukier, zmywareczka, of course, lodóweczka. Tu jest wyjście na jakiś taki ogródeczek i można śmiało postawić samochód. Stół, telewizor i kanapa, na której pewnie można spać, tak obstawiam. Gdzie idziemy?
Siemanko, idziemy coś zjeść.
Tak, poszukujemy czegoś do jedzenia. Idziemy z buta, sobie jednak trochę się przejść, ale mamy wózek, także wiecie. Cześć, ja i moja szopa witamy się z Wami drugiego dnia naszego wczasingu szalonego. Dzisiaj mamy obrane 3 punkty, zresztą będę Wam wszystko po drodze pewnie opowiadać. Teraz co? Pielęgnacja musi jakaś takaś wpaść, bo już czuję, że moja skóra jest ściągnięta, taka wiecie, po myciu. Więc tonik, krem z filtrem, potem jeszcze wiedzie ten krem BB, taki już do makijażu, z którym naprawdę bardzo, bardzo się lubię i żałuję teraz, że nie zamówiłam od razu z dwóch albo z trzech, bo produkt jest bardzo, bardzo przyjemny.
I co, będziemy niedługo wychodzić, także ja tutaj się ogarniam. Ubrałam się o tak tą spódnicę i ten mój topik. Zobaczymy, jaka jest pogoda. Wezmę w razie czego tą moją kurtkę jeansową, żeby wiecie, na ramionka coś mieć. I tak. Tu jest nasz punkt numer 1, czyli Centrum Nauki Eksperyment. Wygląda całkiem fajnie. Widać, że przyjechała cebula z Mazur, lody z Biedroneczki. Jeśli chodzi o dzisiejszy obiad, to będziemy jeść w Przystanek Wzgórze, czyli w miejscu, w którym nocujemy. Stwierdziliśmy, że najbardziej optymalną opcją będzie po prostu kupienie mięsa mielonego, makaronu, sosu i zrobienie sobie spaghetti. Tam jest najlepszy kucharz, czyli mój małżonek Jakub. No, także będzie pysznie, będzie tanio, po domowemu. I co się krzyczy?
Bingo!
Pięknie.
Co to jest?
Tam, tam, mój osobisty kucharz przygotował nam taki obiad, no powiedzcie, prawie jak w restauracji. My jeszcze tak stwierdziliśmy, że zrobimy sobie szybciutki wypad do Sopotu, bo w sumie co, no jutro będziemy już uciekać do domu i tak myślę, że jutro może po drodze wstąpimy jeszcze do Gdańska, co by całe Trójmiasto zahaczyć. I pamiętam, że Ania bardzo zachwycała się Sopotem i powiem Wam, że faktycznie tak jak przejeżdżamy w poszukiwaniu miejsca parkingowego, to też widzę, że to miasto ma taki swój urok. Wydaje się być takie Nie to, że stare, no ale właśnie takie z charakterem, że nie ma, wiecie, takich nowoczesnych domów, tylko właśnie raczej są jakieś takie starsze domki z fajnymi takimi akcentami. Teraz właśnie mijamy domek z niebieskimi elementami elewacji, więc jest tak fajnie, tak klimatycznie. Mieliśmy jakiś park. Także naprawdę jest ładnie. Tu gdzieś tam przy knajpkach świecą się światełka. Bardzo ładnie. Dzień dobry niedzielnie. Dzisiaj my już będziemy uciekać do domu, ale jeszcze po drodze zajechaliśmy do Gdańska, konkretnie na Oliwę. Do Oliwy. W sumie to chyba jest dzielnica Gdańska. Idziemy przejść się po parku, a potem najprawdopodobniej ruszymy na wystawę klocków Lego. Także taki dzień nam się szykuje. Jak tam twój nastrój?
Mój kolorowy.
Co to znaczy?
Trochę różowy, trochę czarny. <laughs>
Kochani, dzisiaj mam sukienkę z myszką mini, ale ona zmienia kolory do góry, do dołu. Ja tak zmieniam kolory i spójrzcie. Ja wyglądam o tak jak jakaś baletnica na to taka do obrótów, bo my lubimy obróty czasem. Buziaki.
To zrób jeszcze te obroty piękne. Wow!
Buziaki.
Jak to mówią, nie ma to jak w domu, więc my wróciliśmy. Jest w sumie jeszcze dosyć wczesna pora, czwarta, więc możemy śmiało posprzątać to, czego nie posprzątaliśmy przed odjazdem.
Juhu!
A w zasadzie to, co nabałaganiliśmy przed wyjazdem. Potem usiądę i pewnie do Was trochę pogadam odnośnie wrażeń, odnośnie cen, bo zawsze to jest taka, wiecie, kwestia dyskusyjna, którą trzeba oczywiście przerobić, czyli jakie ceny są nad polskim morzem. Tutaj kolega nawet mojego męża śmiał się, że jesteśmy nad polskim morzem. Jak to było w czasy, że jest jak za granicą?
Tylko 3 razy drożej.
Tylko 3 razy drożej. O, coś takiego to było.
Dużo się nie pomylił.
No, w każdym razie tak. I co? Zacznę od paczki, bo strasznie się stresowałam paczką, bo przyszła do nas paczka w piątek już wtedy, kiedy my odjechaliśmy. A zamówiłam soczki, bo znalazłam w całkiem dobrej cenie, tak mi się wydaje, i napoje roślinne, bo też moim zdaniem były w dobrej cenie. I ta paczka musiała czekać na nas aż do dzisiaj. Była tak ustawiona, że najprawdopodobniej nic jej się nie stało, ale było gdzieś tam drżenie. My jeszcze, tak jak widać po moim ręku, byliśmy na wystawie Lego i 3D, coś takiego. Ogólnie, koniec końców wydaje mi się, że moglibyśmy śmiało się obejść bez tego 3D, tylko obejrzeć to Lego. Ceny były dosyć duże. Raczej na taką atrakcję nie ustawiłabym ceny 50 zł. 35 to jest raczej w maksie, no ale wiadomo, Trójmiasto rządzi się swoimi prawami. Także co, tyle może tytułem wstępu. Jest i moje fantastyczne zamówienie. Przede wszystkim, tak jak widać, wzięłam te napoje owsiane Barista z Inki, bo wychodziły naprawdę bardzo spoko. Mam tylko nadzieję, że się nie popsuły, bo jeśli się popsuły, to lipa wielka. Ale no, mam nadzieję, że nie. Będziemy zresztą próbować. Wzięłam jeszcze gry. Powiem Wam szczerze, że skusiłam się na kilka gier. Niektóre są dla nas, niektóre są, że tak powiem, w prezencie. Zdaje się, że to też chciała moja siostra, bo to troszeczkę jest jak Czuczulotto. Od drugiego roku życia. No my to Czuczulotto już mamy tak po prostu obcykane, a tutaj to wygląda na troszeczkę trudniejsze, bo mamy, wiecie, dzieci wykonujące jakieś tam czynności i takie elementy, więc trzeba to ładnie przypasować. Nie ma czegoś takiego, że jest identyczny obrazek, tak jak przy tym naszym Czuczulotto, tylko jest, bym powiedziała, troszeczkę trudniej, więc takie hopsasa i hopsasa numer 2. Tutaj też wzięłam coś takiego z myślą o urodzinach. To są urodziny tygryska, gra loteryjka. Też właśnie trzeba tutaj wszystko ładnie przypasować. Mamy takie spinki zawody. Też wydaje mi się, że będą całkiem spoko dla dzieci. Bardzo proszę.
No, widzę.
Tu wzięłam taką książkę Żyj przytulię, magia małych codzienności.
I dużo soku! I dużo soku!
Tak, i dużo soku, zobaczcie, ile tu jest soku. Jeszcze więcej kartonów z napojem. Tu mamy grę urodzinki, nie urodzinki, muffinki. To jest generalnie gra dedykowana od 5 roku życia, ale ja tak pomyślałam, że ona wcale nie musi być od 5 roku życia, bo zasady ma banalnie proste. A polega to na tym, że mamy mnóstwo takich...
Tygodnie będę miała urodziny.
Tak, mamy tutaj mnóstwo takich muffinek, rzucamy kostkami i jak na przykład wypadnie nam kolor pomarańczowy i zielony, to po prostu musimy znaleźć muffinkę w takim kolorze i to jest jakby wszystko. Więc moim zdaniem tą spostrzegawczość można ćwiczyć wcześniej, niekoniecznie, jeszcze trochę uszkodzone, niekoniecznie od 5 roku życia, można wcześniej.
Puka, puka, puka.
Także taką grę wzięłam, bo dziewczyny ostatnio lubią gry. Kolejna układanka, to nie jest gra, tylko układanka, czyli litery, z których możemy potem budować całe wyrazy. Super, to tak bym chciała z Lilą coś tam zacząć działać w tym kierunku, żeby się tych literek powolutku uczyć, więc coś takiego kliknęłam. Tu mamy jeszcze raz te muffinki, bo moja siostra chciała. Jakie macie postacie, to też może być spoko. Wiadomo, że dla Dali po prostu układamy sobie postaci, a potem po prostu trzeba jak najszybciej pozgarniać.
Ja teraz by chciałam w postaci pouglądać.
I mamy jeszcze coś takiego, Jaś i Małgosia, to jest taka gra bardzo klasyczna, czyli sobie po prostu pyk, pyk skaczemy i mamy jakieś tam, wiecie, dodatkowe no jakieś tam zadania pewnie typu cofnij się, idź do przodu, idź na start, idź na metę. No ja takie gry pamiętam, że były w takich gazetach typu Księżniczka. No i były w środku właśnie zawsze takie gry planszowe. No i tutaj mamy coś bardzo podobnego, tylko że jest w epoce dinozaurów i duchy starego zamku. Ale no to się generalnie opiera na tym samym.
Puka, puka. Bo i widzę nawet dinozaury.
Wczoraj w ogóle w Biedronce złapaliśmy bób. Nie zrobiliśmy go. Miała być taka fajna kolacja, ale w końcu na kolację były jakieś tam kanapki. Więc zaraz stawiam wodę i ugotujemy go dzisiaj. No i dobra, kwestia jedzenia, bo tutaj pewnie dużo osób się ze mną nie zgodzi. W każdym razie powiem Wam, że tak jak przez długi czas ja sama uważałam, że jednak pokoje są lepsze niż mieszkania, no bo troszeczkę tańsze. Tak teraz dochodzę do wniosku, że jak jechać na wakacje, to tylko i wyłącznie wynajmować mieszkania. Dlaczego? Bo jest tam kuchnia, w której można śmiało sobie ugotować. Oczywiście często gęsto jest tak, że gdzieś tam w tych pensjonatach udostępniona jest kuchnia, jakiś tam aneks kuchenny, ale ja na przykład miałam parę razy taką takiego farta, że była kuchnia, ale była informacja, że kuchnia służy tylko do odgrzewania, a nie gotowania. Wiadomo, że tam też jak czasem ustawi się kolejka ludzi, on to problem jest trafić, więc no jak dla mnie jedyną słuszną opcją, kurde, jest wynajęcie mieszkania, gotowanie, bo tam często są właśnie poudostępniane jakieś garnki, patelnie, tam jest raczej wszystko zadbane. Bo tak, byliśmy raz na obiedzie, w piątek właśnie jak dojechaliśmy, to już tam nic nie chciało nam się gotować, poszliśmy na obiad, a potem jednak doszliśmy do wniosku, że wiecie, wydawać 140 zł na posiłek, który będzie nam smakował albo nie będzie nam smakował, no to to jest jednak pewien wydatek. Więc koniec końców my zrobiliśmy tak, że weszliśmy sobie do Biedronki, kupiliśmy składniki na spaghetti, które wyniosły nas maksymalnie z 25 zł i zrobiliśmy sobie obiad w domu. Było tanio, smacznie, rzecz sprawdzona i nie wiem, jak jest teraz, ale pamiętam kiedyś jak wstawiałam jakiś wpis na bloga odnośnie właśnie wczasów, chyba jak przeoszczędzić, to tam dostawałam jednak komentarze, że ludzie nie po to oszczędzają całym rokiem na te wczasy, żeby potem na nich zasuwać, tylko właśnie jak mają iść, no to sobie niczego nie żałują. I generalnie jest w tym jakaś logika, jakiś sens, że wiecie, bajlando totalne, ale ja na przykład nie chcę zatrzymywać się na tym, że wyjadę w przeciągu tego całego roku gdzieś na tydzień i tyle. My mamy zaplanowany wypad jeszcze w sierpniu, no bo wtedy docelowo mój mąż ma mieć urlop. Mamy zaplanowany wypad w grudniu i rozmawiamy o wypadzie we wrześniu, więc coś się tam szykuje. I jakoś nie jest mi, <laughs> wiecie, z tym źle, że trzeba było ukręcić to spaghetti, gdzie spaghetti robi się w sumie no chwila, moment. Był tam też piekarnik, więc nie wiem, mogliśmy postawić na lasagne, po prostu wrzucić ją do piekarnika i to by była cała robota. Więc nie wiem, jak to wygląda u Was, czy wolicie właśnie ugotować, czy zjeść gdzieś tam. My tak właśnie rozmawialiśmy, że w sumie jakbyśmy mieli jeszcze raz jechać, bo naprawdę jestem zachwycona Sopotem, to jednak chyba byśmy stawiali na to, że wypad, wiecie, od rana, powrót do domu na obiad, no i wypad potem znowu z domu, no i powrót na jakąś tam kolację. Także myślę, że tak byśmy celowali, to miałoby najwięcej sensu i byłoby takie ekonomiczne, bo wiecie, my pojechaliśmy z takim nastawieniem, że nie żałujemy sobie atrakcji. Więc byliśmy oczywiście i w akwarium, byliśmy i w tym muzeum Lego, i w tym Centrum Nauki Eksperyment, jakoś tak się to nazywało, była jakaś wata cukrowa. Kupiliśmy sobie oczywiście magnesy, kawka, lody, tego typu rzeczy. Na tym akurat nie oszczędzaliśmy, nie Nie ucinaliśmy kosztów, no ale właśnie na obiedzie myślę, że śmiało można i wyszła mi pogadanka dosyć długa, no ale tak stwierdziłam, że odezwę się. I dam, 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 dam. Pranie się zrobiło. Pierwsza reakcja Lili to było, że ona nie je, bo nie lubi. Po czym spróbowała i wiecie co? Wciąga, że hej.